Dziękuję. Nie wiem, co powiedzieć. Naprawdę, to jest to, co się wydarzyło w ostatnich dniach w moim życiu, to jest coś kompletnie niesamowitego. Miałem nadzieję, że coś się z tym Patronite'em uda, ale to, co się udało, to zupełnie przewyższa jakiekolwiek moje oczekiwania. Zresztą nie tylko to, wszystkie jakieś wiadomości, maile, ciepłe słowa, które od was dostałem od ludzi, którzy piszą, że nie są w stanie wesprzeć mnie finansowo, ale generalnie uważają, że powinienem robić to, co robię i życzą powodzenia. Niesamowite. Niesamowita sprawa naprawdę i chciałbym teraz rzucić to wszystko i polecieć do kompa i produkować materiały dla was. I trochę mi przeszkadza to, że cały czas jeszcze do końca czerwca muszę chodzić do pracy. No i mógłbym po prostu zrobić następny materiał i go wrzucić, ale uznałem, że coś powinienem od siebie powiedzieć, jakoś, jakieś dwa słowa, no i to jest właśnie, to są właśnie te dwa słowa. Trochę więcej tych słów niż dwa. I cóż. Dziękuję. A teraz wracam do produkowania materiałów komentujących E trzy i game on!